Co, ktoś zadzwonił na policję i tyle.
To ich puści.
No ktoś z bloku zadzwonił, kumasz?
No.
Prosta sprawa, ktoś ogląda streama sąsiadów i tyle. Zadzwonił, że stream. Sonia, żyj. <laughs> Nie no, muszę włączyć, tak, w sumie kończymy niedługo. Ale zrobiłem wszystko, żeby stream był dzisiaj, w piątek, nie? I tyle. No lipa, ktoś sprzedał, policja grozi. Niestety, to nie te czasy, widzowie, nie? Ale na razie stream trwa, tylko ciszej, okej? Nie kończymy jeszcze, jeszcze nie kończymy. Jest okej, jest klimat. Ale jak Jacek pójdzie do mamy się kłócić przy oknie w kuchni, przy klatce, to już będzie lipa. Więc Jacek, siedź tu albo idź spać. A jak będziecie się kłócić, to włączę streama. Oho.
Nikt się kłóci.
Żona napisała, przepraszam widzowie. Nie, mówię wam wprost, była policja i wiecie, nie chcę lipy robić też, nie? Ale w tym momencie staram się być cicho. Tak, nie, że policja grozi, po prostu no. Wina Jacek. Mama i Jacek się nie mogą kłócić, wyzywać przy oknie, przy drzwiach, na klatce, bo to jest lipa.
Nikt się nie kłóci.
Dobra, ale głos wystarczy głośniejszy.
Wiem.
Musimy być w własnym domu cicho.